Człowiek kutasie, miałeś wpaść na hotel i rozjebać całą ferajnę. Ale teraz kurwa cała ferajna rozjebie ciebie.
Zobaczymy, szmato, kto jest kurwa reprezentantem J L C. Ten styl pojebańcy.
Jebani ostrańcy!
Ten styl pojebańcy.
Jebani ostrańcy!
zero sześć na osi, czy on ciągle frajerem jest? Kradnie sioszlym jak pierdolony pies. Frajer z Hirszfelda, pierdolony kutas. Jesteś ciotą, czasem niepoczytalny. Stan twoich tekstów opłakalny. Wiesz już skąd pochodzę, wiesz, że Kiper mieszka. Kipera właśnie era nadeszła. Więc skaczcie do góry, jebane szczury. Czas rozpierdolić wasze ekipy bzdury. Dla mnie to żenada, on i jego gromada. Człowień, mam dla ciebie lepsze zajęcie.
Idź lepiej z Florkiem, pobaw się pisiorkiem.
Tylko uważaj, żebyś nie przeciął się rozporkiem.
Kiedy słońce zachodzi i mrok zapada, człowiek Florkowi do buzi wkłada. Człowiek pojebaniec, nastał twój kraniec, nadeszła ta chwila, nadszedł ten czas. Koniec z plotkami, twoimi lansami, czas kurwy synu zapłacić za grzechy. Mówisz, jestem reprezentantem J L C. Ja widzę jedno, jesteś śmieszny, ja jestem mały, a ty jesteś frajer. BRX Ferajna ma wrodzony talent. Nie masz pojęcia, co znaczy hip-hop. Nie wiesz zupełnie, co to jest hip-hop. Więc wypierdalaj cioto z raperskich klimatów. Naucz się rapować, a nie czynić kasą. Mam jedną radę, przestań się ośmieszać. Tak jak twój przydupas Florek. Człowiek, mam dla ciebie lepsze zajęcie.
Idź lepiej z Florkiem, pobaw się pisiorkiem.
Tylko uważaj, żebyś nie przeciął się rozporkiem.
Teraz stery przejmuje Marek lata i powiem ci krótko, to co o mnie myślisz, to mi lata. My nie chcemy walki na noże, tylko walkę na słowa. Freestyle, to nas właśnie kręci. Freestyle, w tym jesteśmy od was lepsi. I ty ziomek nie myśl do wałek, to jest prawda. Takie są już realia. BRX Ferajna i Gandzia Team was pociska, więc uważajcie co mówicie, jebane cipska. Powiem ci jeszcze, że nie lubię frajerni, a ty cioto robisz wszystko dla laserni. Czekamy na odpowiedź, Ziro, chyba że łzy ci ze smutku popłyną.
Człowiek był, człowiek jest i człowiek kurwa będzie frajerem. Na wieki wieków amen. Jeb się cioto.